Prosta startowa, na której rozpędzamy się do około 320 km na godzinę. Dohamowanie do sekwencji prawy-lewy pokonywanej na trzecim, czwartym biegu, zależy od ustawień skrzyni biegów. Prawy łuk pokonujemy na pełnym gazie. Dojeżdżamy do prawego zakrętu. Bardzo ważne wyjście. Szeroko, płynnie. I dojeżdżamy do kolejnego zakrętu. Tym razem w lewo. Mała prosta. I dohamowanie do sekwencji lewy, prawy. Dojeżdżamy lekko wypuszczając nogę z gazu do prawego, bardzo szybkiego łuku i kolejna prosta. Ważny zakręt w lewo. Tutaj troszkę wyjechałem poza tor. Prawy zakręt, bardzo długi, podsterowny. Prawy zakręt doprowadzi nas do szykany. Lewy, prawy, pokonywany na pierwszym biegu i bardzo ważne wyjście z niej. Prawy łuk i jesteśmy z powrotem na prostej startowej.